Cześć, z tej strony Beata Tarnowska-Kupny, trener biznesu, coach, mentor, ekspert w zakresie kompetencji menedżerskich i przywództwa. Czy pamiętasz, kiedy ostatni raz spotkałaś się, spotkałeś się z jednym ze swoich pracowników jeden na jeden? Jak to spotkanie wyglądało? Jakie przyniosło rezultaty? Rozmowy jeden na jeden z pracownikami i regularne ich odbywanie, stosowanie to jedno z kluczowych narzędzi menedżerskich. Praktycznie takie narzędzie, które świadczy o poziomie Twoich umiejętności i Twoich kompetencji menedżerskich. Ono świadczy też o tym, co wiesz na temat zarządzania pracownikami. I pomimo tego, że tak jest, to dość częsta sytuacja w firmach, z którą można się spotkać, to to, że takie spotkania odbywają się niezmiernie rzadko, a nawet wcale się nie odbywają. Przyczyn tego jest wiele, a w zasadzie można powiedzieć przyczyn, na które, czy które są swojego rodzaju usprawiedliwieniem deklarowanym ze strony menadżerów. A po pierwsze, nie ma czasu, bo jest mnóstwo bieżących spraw, bo jest pełno nowych projektów, bo co chwila wpadają nowe zadania, trzeba z tym wszystkim nadążyć, wydarzają się jakieś problemy, kryzysy, menadżer musi się tym zajmować, musi to adresować. Nie ma na to czasu. Łatwiej jest w takich okolicznościach zwołać spotkanie całego zespołu. Zresztą na marginesie takie spotkania oczywiście też są potrzebne. I zastąpić te spotkania indywidualne takim spotkaniem większej grupy. Tylko że to nie jest to samo. I one zupełnie nie dają tego, co mogą dać Tobie, a przede wszystkim Twoim pracownikom, spotkania indywidualne z Tobą. Bo tak naprawdę te spotkania indywidualne, te spotkania jeden na jeden z pracownikiem, to nie są spotkania dla Ciebie. Chociaż znowu nawiążę do najczęstszych sytuacji, jakie można obserwować w firmach, to menadżerowie mówią, że tak, czasami nawet spotykam się jeden na jeden z pracownikiem, szczególnie wtedy, kiedy mam mu coś do przekazania. Słuchaj uważnie, kiedy ja, menadżer, mam jemu, pracownikowi, coś do przekazania. I znowu, to nie jest główny cel takiego spotkania.
Tak samo spotykam się często z taką wymówką, że świat, w jakim teraz żyjemy, tempo tego życia, i to dotyczy zarówno życia osobistego, jak i życia biznesowego, zawodowego, jest tak duże i tyle rzeczy się dzieje, tyle bodźców wokół się pojawia, tyle informacji z różnych stron do nas dociera, że po prostu i zwyczajnie menadżerowie narzekają, że nie mają kiedy, mieliby nawet chęci, ale nie mają kiedy się z pracownikami spotykać. To też jest wymówka tak naprawdę. Nawiążę teraz do tego, co powiedziałam w miarę na początku, czyli że to są tak naprawdę, że to jest tak naprawdę takie jedno z podstawowych narzędzi menadżerskich, bo warto się przyjrzeć temu, co te spotkania dają. Otóż przede wszystkim, tak jak powiedziałam, to spotkanie ma służyć potrzebom Twojego pracownika. I na tym Ty się powinnaś skupić. Do czego te spotkania są potrzebne? Do tego, żeby umieć zidentyfikować wyzwania, z którymi mierzy się Twój pracownik. Pamiętaj, że człowiek sam z siebie bardzo często nie przyjdzie i nie powie Ci, że ma z czymś problem, że stoi przed jakimś wyzwaniem, z którym nie do końca potrafi sobie na przykład poradzić, bo musiałby się wtedy przyznać, że właśnie czegoś nie potrafi i to przyznać się swojemu szefowi, a to nie jest proste. Kolejną rzeczą te spotkania służą do rozwiązywania problemów, o których znowu inaczej pewnie pracownik wcale by Ci nie powiedział, jeśli nie zadbasz o to, żeby to wybrzmiało na takim spotkaniu. Kolejna rzecz, oczywiście one służą tak zwanemu szeroko pojętemu rozwojowi, rozwojowi Twojego pracownika, bo przecież chcesz, żeby praca, którą on wykonuje, zadania, które mu powierzasz, były wykonywane coraz lepiej, coraz sprawniej, z większą samodzielnością, z większą odpowiedzialnością. A to też takie spotkanie jest świetnym miejscem, świetną przestrzenią na Twój mentoring dla Twojego pracownika. To też jest miejsce do budowania relacji między Wami. Dzięki dobrej relacji budujesz zaufanie. Nie tylko z tym pracownikiem, ono się przenosi też oczywiście na zespół. Budujesz zaangażowanie. Dzięki temu wszystkiemu pojawia się też zadowolenie z pracy w pracowniku. To jest też okazja dla Ciebie do tego, żeby lepiej poznać swojego pracownika, żeby zobaczyć, przekonać się bezpośrednio, w jaki sposób myśli, w jaki sposób analizuje, w jaki sposób wyciąga wnioski, jakie ma podejście do zadań, do pracy. I to jest też świetne miejsce, świetna przestrzeń do tego, żeby przekazać sobie wzajemnie informacje zwrotne.
O co warto zadbać na takim spotkaniu? Oczywiście są pewne kluczowe elementy, które na tym spotkaniu powinny mieć miejsce, o którym warto, żebyś to Ty pamiętała, pamiętał jako menadżer, menadżerka. Po pierwsze, warto jest ustalić termin takiego spotkania z odpowiednim wyprzedzeniem, żeby nie zaskakiwać też pracownika. Z takim samym wyprzedzeniem warto też określić cel spotkania. Pamiętaj, że to jest głównie spotkanie dla Twojego pracownika, więc zadbaj po prostu o to, żeby też Twój pracownik miał wpływ na określenie celu tego spotkania. Określcie wspólnie plan spotkania, czyli co w trakcie tego spotkania się wydarzy, co będzie tam miało miejsce. Dobrze jest po prostu mieć po obydwu stronach jasność, jak to spotkanie będzie przebiegać. Trzeba też zadbać o odpowiednio dużo czasu na takie spotkanie. To nie może być spotkanie, które trwa, nie wiem, 2, 3 do 5 minut, albo jest spotkaniem zupełnie przypadkowym, gdzieś przechodząc natknąłeś się na pracownika i uznasz, że to jest świetny moment na to, żeby odbyć chwilowe spotkanie 1 na 1. Nie, to zupełnie nie tak. W trakcie spotkania też zadbaj o to, żeby umieć rozpoznać problem, czy też wyzwanie, czy temat, jaki jest istotny dla Twojego pracownika lub z jakim Twój pracownik przyszedł. Pamiętaj, że to nie zawsze tak jest, że jak zapytasz, no to z czym dzisiaj do mnie przychodzisz, to pracownik od razu Ci powie bez zająknięcia. Ludzie mają różnego rodzaju obawy, lęki, niepewność i to jest Twoje zadanie, żeby je zniwelować i stworzyć taką atmosferę bezpieczeństwa, żeby pracownik swobodnie i bez obaw z Tobą rozmawiał. I pamiętaj też o tym, żeby większą część czasu oddać swojemu pracownikowi. Tak naprawdę to powinna być taka proporcja 70% czasu dla Twojego pracownika w spotkaniu, a maksymalnie 30% to Ty. Dlatego nie ma tu miejsca na Twoje monologi, a jest miejsce na to, żebyś to Ty zachęcał, zachęcała pracownika do wypowiedzi. Słuchaj więc uważnie tego, co mówi do Ciebie pracownik. Zadawaj pytania adekwatne do sytuacji, do tego, o czym rozmawiacie i pytania, które będą pomagać dotrzeć do sedna sprawy, do sedna sytuacji. Skupiaj się też na wnioskach, skupiaj pracownika na wnioskach, zapraszaj go do szukania rozwiązań, do szukania różnych możliwości.
I nadmiernie nie rozgrzebuj przyczyn danej sytuacji. Jeśli coś poszło na przykład nie tak i to teraz omawiacie, to nie grzeb w tych przyczynach. Przede wszystkim skup się właśnie na rozwiązaniach. Zapewnij pracownikowi w trakcie całego spotkania maksimum poczucia bezpieczeństwa. Wtedy pojawi się większa otwartość, większa szczerość między wami, a przecież też o to chodzi. Zadbaj też na koniec spotkania o to, żeby zostało ono podsumowane, żeby zostały wyciągnięte wnioski końcowe i żebyście wspólnie ustalili działania, które pracownik podejmie oraz, co bardzo ważne, termin kolejnego spotkania. Bo te spotkania 1 na 1 z pracownikiem powinny być cykliczne. One nie powinny być raz na, nie wiem, pół roku, raz na kwartał. One powinny być znacznie, znacznie częściej. Mam nadzieję, że to, co powiedziałam, jest dla Ciebie użyteczne i że przyda się w Twojej pracy i w Twoim funkcjonowaniu w biznesie.